Hejo!
Hejo! Z tej strony Monia i Madzia, a także jest z nami Tosia!
Tak! I Marysia!
I...
Uuu, hej!
Tak, i razem dla was przygotowałyśmy aż trzy jajka!
Jajka!
A wiecie, co tam będzie? Ja też nie wiem, co tam będzie, ale wiecie, jakie to są jajka? To nie byle jakie jajka! Jest jajko z Vaiany! A ty masz y, z czego?
Z, z Trollsa?
Z Trolla! I ja mam także z Luny!
Tak! Uhu!
Ale fajnie, ja już się nie mogę doczekać, aż zobaczę, co tam jest w środku.
Ja też, ja też!
A ty? Jesteś ciekawa? Tak, ja jestem ciekawa, ja już się nie mogę doczekać.
A Marysiu, a ty? Też jestem ciekawa, też!
No to co, skoro wszyscy jesteśmy ciekawi, no to trzeba zaczynać, więc jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi wszystkimi filmami, wystarczy nas zasubskrybować, a obok pojawi się mała ikonka dzwoneczka, wystarczy w niego kliknąć i zaznaczyć, że chcecie wszystkie powiadomienia z naszego kanału, a także mamy Facebooka, mamy Facebooka i każdy link pod na-, odnośnie naszego fejsa będzie pod każdym naszym filmem, więc jeśli film wam się podoba, łapka w górę, a my otwieramy!
Mamy Facebooka! Uhu!
To zaczynamy otwieranie pierwszego jajka!
Tak!
Yy, ty, Madziu, chcesz otworzyć, czy ja?
No dobra, ja spróbuję otworzyć z, z Trollsa.
No to spróbuj! Z trolla! O, ale fajnie!
O.
No, dawaj, co tam masz ciekawego?
Zaraz, zaraz, chwilkę.
Ciekawe, co tam Madzia będzie miała ciekawego, nie?
Tak!
Ja już nie mogę doczekać, co tam będzie.
Ja też! O, uwaga, uwaga!
Co tam jest?
Pocz- o, mamy...
O! O, tutaj będzie troll, wiecie?
Tak, jeszcze mamy tutaj inne jakieś...
O!
O, nalepka.
Ulotka! Nie, to jest naklejka!
Nie, nalepka chyba. Naklejka z Trollsa, tak.
O, ale fajnie!
Zobaczymy.
Ale super! Ale czad!
To jest ciastko, patrzcie!
Ciastko! Możesz sobie zjeść, o!
No nie wiem, czy mogę sobie zjeść, bo...
Ha!
Ale...
Zobaczcie!
A!
Fajnie wygląda, na pewno fajnie i na pewno śmiesznie!
A tutaj jeszcze mam jakiś daszek, czy co to jest?
O, daszek masz?
Tak.
To do ciastka!
A nie, to jest pewnie bączek.
Nie, to jest taki bączek, wiecie?
A to jest, a to jest takie, taki deserek dla nas.
Go się tak kręci.
Chyba w prezencie.
To możesz sobie zjeść.
Mogę zjeść.
Tak, a mi właśnie się tak trochę, wiecie, troll mi się tak odkleja z czoła.
Mm, jakie dobre.
Dobre?
No, takie czekoladowe, mniam.
Serio?
Mm, chyba.
No to co? Pokazujemy wam z bliska.
Tak.
To teraz pora na Monię.
Mona mnie, tak.
Monia będzie otwierała, wiecie co, jajko.
Tak.
Ha, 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 ha.
Ciekawe, co będzie miała, prawda?
Tak, ja już się nie mogę doczekać, co będzie miała.
Ja, ja też się Nie mogę doczekać.
Dobra.
To co? To, to teraz niech Monia zacznie otwieranie.
Otwieranie, tak, dobra, to będziemy otwierać.
Tak. Tak.
To teraz pora na mnie! Ale fajnie, ja sobie wybiorę jajko z Vaianą.
Tak! Wow! Ciekawe, ciekawe co Monia będzie miała, ciekawe co będzie mo...
Uwaga, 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 nie, ja muszę nożyczki, daj mi nożyczki szybko, szybko, dawaj, dawaj, dziękuję ci, marchew.
Poczekaj. Proszę, już.
Uwaga, uwaga, otwieramy, otwieramy, otwieraj się, ha, mamy. Uwaga, co jest w środku?
Zobaczymy co ma Monika, zobaczymy, ja jestem bardzo ciekawa. Wy, wy pewnie też.
Wow!
O!
Ha, zobaczcie, jakie niebieskie jajko!
Jej! O!
Uwaga!
O!
Vaiana i niebieskie wszystko!
O!
Dobra, to otwieramy.
Kolejna nalepka!
Uwaga, uwaga, uwaga. I co tu jest? Ciastko!
Kolejne ciastko! O, takie...
Ciastko, zobaczcie!
O! Jakie mniam!
Zobaczcie, jakie ciastko!
Mm.
Takie okrągłe.
A tutaj nalepka.
I jest naklejka jest, tak?
Tak, ja sobie też przykleję.
I jest ulotka z naszą Vaianą! Yy, Madzia, ja sobie też chcę chyba przykleić naklejkę na czoło, tak jak ja.
Tak, ale teraz... Tak.
Bo ja mam tutaj trolla, wiecie, i taki jest mi fajny.
O, ja też mam.
<gasps> Ona ma, ona ma Vaianę!
Oj! Wojany, tak!
Ale fajnie! To zostało nam jeszcze jedno jajko! To co, Madziu, otwierasz czy ja mam otworzyć, czy...
Tak! Ja mogę otworzyć. Ja z Maryś, z Marysią.
Kto? Marysia? No dobra, to otwieraj!
Tak, z Marysią, tak! Tak, ja z Marysią otworzę, tak!
No, dawaj. Aha, a wiecie co? W poprzednim jajku była gumka taka, a ja zapomniałam wam o niej powiedzieć. Z Vaianą. No, a ty otwieraj, dawaj, szybko.
O! O! A jak mi... Patrzcie, jak ładnie.
Co tam jest? A nie powiedziałaś, jakie jajko otwierasz?
Przepraszam, jajko z Luną.
O, jajko z luną.
Z bajki, z, z bajki Luna.
Jajko z luną!
Tak! Patrzcie, jakie różowe!
Wiecie?
Uhu!
Tak, różowe!
Cie, Monika, ciekawe co tam...
A!
O kurczę!
Wyskoczyło jajko!
Ale patrzcie, mamy gumkę z Luną!
O, ale fajne!
Uhu! Tak, gumka!
I pewnie ciastko, jak w pozostałych innych jajkach.
Pewnie ciastko. Tak, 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 zobacz, ale zobaczymy jakie ciastko.
No. O, co tam będzie?
Za ciasteczko.
Co tam będzie?
Miałam takie same ciasteczka jak w poprzednim!
To samo ciacho!
Miałam!
To co, pokazujemy?
Tak, pokazujemy!
Pokazujemy!
To, jak widzicie, zakończyłyśmy otwieranie naszych jajek!
Tak! Tak!
Podobało Ci się, Madziu?
Tak, tak, ale muszę wspomnieć jeszcze, bo zapomniałam, że w jajku była również nalewka z Luną.
Co? Co? O, i nie powiedziałaś?
No nie, bo tak mi wyskoczyło to jajko, wiecie, dzieci, tak i nie zauważyłam po prostu.
O, ja, serio?
No, ale, ale jest nalewka, o.
Jest nalepka! Madzia się wytłumaczyła i bardzo was serdecznie, gorąco przeprasza.
Tak! Tak. Ma Marysi nalepimy nalepkę, żeby...
Marysi?
Tak, ja nalepię Marysi nalepkę. Na czoło.
O, pokaż się, Marysiu, jak wyglądasz na liścia.
Al, albo nie, tutaj. Na liścia, o.
Ha? Pokaż. Ale powiem ci, że bardzo fajnie wyglądasz w tej nalepce.
Też, też mi się podoba bardzo.
Tak?
Ta, tak, tak, tak.
Podoba ci się? Aha, podoba ci się? No to dobra, no to my teraz, wiecie co, my będziemy już kończyć.
Tak, nasz program będziemy kończyć.
Tak, więc jeśli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę!
Łapki w górę! Uhu!
Napiszcie nam w komentarzu, która gumka wam się najbardziej podobała.
Tak!
Zasubskrybujcie kanał o w tym miejscu i do zobaczenia!
Pa, pa!
Pa, pa!